Zacznę od gratulacji dla, dla mojego zespołu, dla swoich piłkarzy, bo jak się wygrywa, piłka jest dla piłkarzy, no, z jednego prostego powodu. Oni, oni zostawiają pot, krew um, na to boisko um, i tak dzisiaj zrobili. No, to było zwycięstwo wywalczone um, do ostatniej sekundy meczu. Po drugie, podziękować kibicom naszym, które jak zawsze zresztą nas wspierają w licznej grupie na, na wyjazdach. Co do samego meczu, um, można powiedzieć, że spotkały się dwie drużyny, które w ostatni miesiąc mieli zupełnie inne losy. No, my, które po bardzo dobrym początku do poprzedniej przerwy na kadrę wpadliśmy w, takim, w takiej serię pięć porażek z rzędu i to, to nie jest łatwo w żadnej drużynie i w żadnym sporcie. Z kolei od objęcia mm, drużyny Chrobry przez trenera Plewni to organizacja gry, silność w defensywie, co ostatecznie się przekładało na, na, na dorobek punktowy Chrobrego z tygodnia na tydzień. Był on coraz lepszy. Ze względu na to mm, dużo poświęciliśmy czas na te ostatnie dwa tygodnie, na taką energię, na taką pewność siebie w obronie drogi, która nam przyniosła efekty do tej pory. I myślę, że tu był, tu był widać. No, uważam, że pierwsza połowa była głównie pod naszą kontrolę. Um, również dobre momenty w ataku pozycyjnym, dojście gdzieś tam do ostatniej tercji do pola karnego, co ostatecznie nie przyniosło nam, trzeba tak powiedzieć, jakoś mega stuprocentową sytuację. Z drugiej strony mm, widzieliśmy też, że baza do każdego zwycięstwa jest właśnie utrzymywać zero z tyłu, bo w ostatnich kolejkach dla nas był bezlitośny, za dużo bramek traciliśmy i tego potrafiliśmy robić. I dużo w tym tygodniu rozmawialiśmy o, o takie momenty, fazy przejściowe, kiedy Chrobry nie zdąży odbudować całą jedenastkę pod piłką, bo w tym są bardzo mocni, jak wszyscy odbudują pod piłką i obrona pola karnego, i zamknięcie środek, i obrona na zewnątrz robią to, robią to bardzo dobrze i najważniejsze w tym sporcie jest odpowiednie nastawienie i tu widać praca trenera, praca sztabu, bo ta drużyna jest intensywna, ta drużyna wierzy w to, co, co robią. Um, dlatego tak ważne dla nas było wykorzystać momenty, kiedy Chrobry nie jest do końca zorganizowany, żeby, żeby móc stworzyć sytuację. Tak się stało. Jedną z tych akcji wyszliśmy na jeden zero. Mm, I mimo wszystko uważam, że kontrolowaliśmy dobrze spotkanie do przerwy. W przerw, wejście po przerwie, pierwsze piętnaście minut bardzo dobre z naszej strony, kolejne wejście w pole karne przeciwnika, um, dominacja całkowita. A z upływem meczu um, na pewno, na pewno Chrobry coraz bardziej odważny, głównie przewagę bocznymi sektorami poprzez trzech zawodników szerokości. Parę razy wyszedł do naszej ostatniej tercji, miał parę stałych fragmentów gry. Mm, I mecz stał się trochę bardziej wyrównany. Mm, zarządzanie meczu z naszej strony, zarządzanie wyniku była niezła z punktu widzenia, że oddalanie piłki od, naszej, od naszego pola karnego, z punktu widzenia unikanie prostych błędów. To nie był najlepszy futbol, jaka, jaka drużyna Motoru potrafi grać, ale tak jak wam mówię, no, w momencie, kiedy przegrywasz pięć meczów z rzędu, ten dorobek punktowy dzisiaj był, był dla nas bardzo istotny i pozwoliło nam, tym bardziej z czystym kontem, nie pozwalając przeciwnika na wiele, budować się i teraz mamy dwa mecze w perspektywie u siebie, żeby, żeby definitywnie wracać na, na odpowiednią ścieżkę. I ostatnie słowo mówię, no to do, jeszcze raz do sztabu, drużyny i piłkarzy Chrobrego, bo naprawdę, żeby tu wygrać, trzeba było zostawić bardzo dużo i, i, i tyle. Uważam, że to z wielkim szacunek się odnoszę do tego, co robią, bo wiem, jak to jest y, przejąć drużynę na ostatnim miejscu w lidze, bo to przerabialiśmy w tamtym sezonie. I droga Chrobrego jest w górę, także za to też należy docenić przeciwnika i pogratulować.
Zasłużone zwycięstwo Motoru. Nie ma się co oszukiwać. Na dzień dzisiejszy stać nas było tylko na trzydzieści minut przyzwoitej gry, bo samo posiadanie piłki to nie jest, to nie jest element, który się liczy w piłce nożnej. Liczy się to, ile się sytuacji stworzy i Motor dzisiaj w tym aspekcie był dużo, dużo lepszy, aczkolwiek trzeba pamiętać, że Motor to wszystko, co gra, już od roku trenuje. Już od roku gra w swoim sposobie gry i, i to nie jest przypadek, że, że są na tym miejscu, na którym są i osiągają wyniki w tym, w tym roku, jakie osiągają. Więc, więc to był dla nas bardzo trudny mecz, ponieważ niestety w ostatnich tygodniach podtrenowaliśmy trochę ataku, utrzymania się przy piłce, ale to się przekłada znowuż na to, że siedemdziesiąt procent naszej gry jest w tył, a Motor uwielbia taką grę, gdzie, gdzie całą drużynę ma przed sobą, gdzie, gdzie pressing zakłada na piłki wsteczne i no i zabrakło nam troszeczkę jakości, ale, ale trudno. No, mieliśmy jakąś swoją serię, dzisiaj się ona zakończyła. Myślę, że będziemy pracowali nad następną, bo, bo tak, bo takie jest życie i, i trzeba głowy podnieść do góry. Zaangażowanie chłopaków było naprawdę na wysokim poziomie. Na tyle, na ile byliśmy w stanie w drugiej połowie po zmianach stworzyć troszeczkę sytuacji, staraliśmy się to zrobić.
Trudno. Takie życie. Dziękuję serdecznie. Jeszcze raz gratulacje dla Motoru.
Dziękuję za to podsumowanie. Jeśli są jakieś pytania, to bardzo proszę.
Dzień dobry. Oskar Polaczek, kanał Kawał Sportu. Ja chciałem zapytać, czy ten mecz uwydatnił nasze problemy, o których gdzieś tam kibice poprzez te ostatnie wyniki lepsze mogli powoli zacząć zapominać.
Znaczy ciężko powiedzieć, no zaczęliśmy cały, cały nasz proces, odkąd, odkąd tutaj przyszedłem, zaczęliśmy od budowania defensywy, od dobrej gry defensywnej. Wiecie doskonale Państwo, że, że pierwsze mecze były naprawdę banalne i pragmatyczne i szukaliśmy prostych, prostych sposobów grania. Po dziewięciu zdobytych punktach i dojściu do całej stawki musimy zacząć grać w piłkę nożną przede wszystkim, bo, bo takie są fakty, jeżeli drużyna przeciwna nam strzela gola, a my nie potrafimy stworzyć kilku sytuacji dogodnych do tego, żeby oddać, no to, to ciężko myśleć o pozytywnym wyniku. Będziemy na to pracowali z każdym, z każdym tygodniem i dalej, dalej, dalej będziemy dzisiaj szukali ofensywy, bo tak naprawdę mamy problem z przedostaniem się pod pole karne przeciwnika. Jeżeli już tam jesteśmy, czasami zawracamy zamiast podejmować ryzyko pojedynków jeden na jeden, czy też dwa na dwa i, i, i szukać tych, tych, tych piłek dośrodkowanych, tym bardziej, że i Mikołaj, i Kamil, którzy są naszymi dziewiątkami, grają nieźle głową, no ale trzeba przede wszystkim do, dostarczyć im piłki w pierwszej połowie takiej, takiej zorganizowanej akcji, której dośrodkowaliśmy piłkę w pole karne, to ja sobie nie przypominam, więc, więc czy uwydatnił? No, no pracujemy systematycznie, no, no, jesteśmy w miejscu, w którym jesteśmy, myślę, że nikt nie spuści głowy, tylko będziemy dalej, dalej pracować, a, a z każdym meczem będziemy starali się, że tak powiem, grać do przodu, no. Chociaż tak jak powiedziałem, dużo łatwiej się gra w defensywie i, i tak naprawdę częstokroć przeszkadza rywalowi, a jeśli chodzi o kreowanie, o budowanie akcji, no to, no to już troszeczkę większe wyzwanie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Panie trenerze, ten brak jakości to jest kwestia <clears throat> piłkarzy, czy, czy tego, jak grają?
To znaczy piłkarzy, czy tego jak grają, to
No, piłkarze, bo, no bo nie grają tego tak, jak powinni, czy pan po prostu nie ma takiego piłkarza, który potrafi tą piłkę do przodu grać? Oprócz boków, bo tam boki ja rozumiem, tak, ale w środku pola.
no staramy się, tak jak powiedziałem, no wychodzimy, wychodzimy z tego dołka, budam, budujemy akcję zupełnie inaczej niż robiliśmy to przez pierwsze dwa, trzy mecze, tak? Mamy na wsparcie dwie, dwie ósemki nasze, które, które dzisiaj w meczu tak naprawdę zaabsorbowały uwagę środkowych pomocników Motoru, ale mimo wszystko tymi skrzydłami nie byliśmy w stanie wyjść, więc jakby uczymy się tego naszego sposobu grania. Tak jak powiedziałem, pierwszy miesiąc naprawdę spędziliśmy, proszę, proszę wierzyć mi, na tym, żeby zbudować strukturę w defensywie, na tym, żeby zasekurować boczne sektory boiska, na tym, żeby przeciwko nam też się nie grało łatwo. I dzisiaj znowuż oczywiście, no nie ma się czego cieszyć, ale, ale jedna stracona bramka tak naprawdę na własne życzenie troszeczkę, bo po stracie w środku pola i dobry, dobrze wyprowadzony atak szybki przeciwnika. No jesteśmy dzisiaj dużo lepiej zorganizowanym zespołem w defensywie niż w ofensywie i I takie są fakty. No, jeżeli trzeba operować piłką, to, to trzeba ją przyjąć, zwłaszcza że wiecie doskonale, Motor gra bardzo, bardzo aktywnie swoim pressingiem i, i bardzo dobrze, nie dość, że zamyka środkowe przestrzenie, to, to jeszcze wywiera cały czas presję na naszych zawodników. No dzisiaj nas na, na to było stać, ale, ale Pięć meczów temu, sześć meczów temu na taką grę jeszcze w ogóle byśmy sobie nie pozwolili, więc ja myślę, że, że powolutku wychodzimy z tego, żeby, żeby móc realizować grę ofensywną, bo tak jak powiedziałem, my sobie, my, my, ja to powiedziałem w szatni z chłopakami, zdajemy sobie sprawę, nie możemy liczyć na to, że za każdym razem Mikołaj Lebedyński, bo na dzień dzisiejszy tylko on strzelał bramki, strzeli bramkę po zero przecinek czternaście sytuacji i, i będziemy wygrywali mecze. No prędzej czy później stracimy gola, tak jak to miało miejsce i dzisiaj trzeba było zareagować. No niestety zareagowaliśmy dopiero od sześćdziesiątej minuty tak naprawdę i, i czy to mówię, czy to Motor się cofnął, czy to my ich przycisnęliśmy. No fakty są takie, że dwa uderzenia z dystansu z dwudziestego piątego trzydziestego metra Arta, Artura Bogusza, dwa dośrodkowania może groźniejsze, no i na tyle nas było stać.
No właśnie, bo Bogusz oddaje strzał, czyli potencjalnie obrońca, później już Michalec nawet od osiemdziesiątej minuty gdzieś tam się do przodu pcha.
No, w osiemdziesiątej piątej, ale tak.
Taka, taka, taka niemoc.
Zagrywka taktyczna.
To jeszcze trochę o tych punktach, no bo pięć meczów, brawo za tą serię, bo ta seria też jakby trochę odmienia głowy, nie? Także to, to, to ważna rzecz, ale z tej serii pięciu meczów bez porażki to trzy remisy, a te trzy remisy to tak trochę mało, jak się patrzy na tabelę, bo, bo to tylko remisy.
No tak, no ale tutaj z tym, co pan powiedział, ciężko polemizować jakoś, w jakiś sensowny sposób.
To jeszcze wracam do tego pytania o tych piłkarzy. Czy mamy takich piłkarzy w środku pola, którzy potrafią grać do przodu, e, którzy będą kreować akcje? No bo tak pan powiedział, nie można ciągle liczyć na to, że e, z zero czternaście akcji Mikołaj strzeli gola. Czy, czy Chrobry będzie zdobywał punkty nie po jednym, po remisach, tylko po zwycięstwach, kreując grę z przodu? Czy pan takich piłkarzy ma, czy pan musi takich piłkarzy znaleźć?
Bardzo bym chciał, żebyśmy zdobywali dwie, trzy, cztery bramki, bardzo mocno na to pracujemy. Czy takich piłkarzy mam? Nie wiem. Tak jak powiedziałem, w kontekście takim, że przede wszystkim dzisiaj zabezpieczyliśmy sobie to, chcieliśmy wyjść z tego, z tego kryzysu. No, no mówię, jeszcze cztery kolejki temu nawet po zwycięstwie mieliśmy bodajże sześć siedem punktów do kreski. Tak naprawdę tabela dzisiaj dla mnie nie ma znaczenia. Doszliśmy do stawki i, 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 i dzięki temu jakby możemy pracować na większy spokój. Ja będę szukał takich piłkarzy i zresztą tak jak ja, ja zawsze chłopakom powiedziałem, mówię w szatni do dzisiaj, ja nigdy nie będę miał do zawodnika pretensji o próbę zagrania, o podjęcie ryzyka. To są rzeczy, które ja, tak jak powiedziałem, ja to rozumiem. Nie każdy z nas ma umiejętności na tyle, żeby grać w, w Lidze Mistrzów. I jesteśmy dzisiaj weryfikowani przez poziom pierwszej ligi, który jest bardzo wyrównany dzisiaj. Zresztą sam fakt, że my też potrafiliśmy urwać punkty najlepszym, pokazuje, że jesteśmy drużyną, która już zaczęła dużo lepiej funkcjonować. Cały klucz polega na tym, że piłka nożna polega na strzelaniu bramek i do tego zmierzamy. Tak. I nawet tutaj, no, tak jak powiedziałem, nawet w tym temacie nie polemizuję. Tak, szukamy tego, żeby kreować tę sytuację, szukamy tego, żeby w dużo mniej prosty sposób niż ostatnimi czasy, na przykład na Wiśle Kraków, gdzie po dwóch podaniach już niestety z perspektywy pozycji, na której znajdowaliśmy się, z perspektywy ilości punktów, które mieliśmy, szukaliśmy prostych rozwiązań, ale to tak naprawdę było w głowie, nie dlatego, że nie potrafimy, bo teraz w tych dwóch meczach z Odrą Opole i, i z, z, z Motorem mimo wszystko ta piłka już jest w naszym operowaniu. Problem polega na tym, że wykorzystujemy ilość Ilościowe przewagi, a nie jakościowe. I tak pracujemy nad tym. Czy takich piłkarzy mamy? Ja myślę, że na takie rzeczy będzie trzeba odpowiedzieć po siedmiu spotkaniach, bo, bo jeszcze trzy spotkania temu ilość posiadanej piłki przez nas było trzydzieści procent, a dzisiaj już jest to w granicach czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu procent, więc potrafimy pewne rzeczy robić. Niestety piłka nożna albo stety wymaga aktywności w utrzymania piłki w górnej strefie, yy, przytrzymania jej, wsparcia przede wszystkim, no i pojedynków w bocznym sektorze jeden na jeden, dwa na dwa. Także jeśli będziemy, a będziemy nad tym pracować, jeśli będziemy umieli troszeczkę aktywnie podejść i chłopcy o tym wiedzą, za co ja nigdy do nich nie będę miał pretensji za podjęcie pojedynku, za próbę jeden na jeden, za próbę dośrodkowania, to jeśli więcej tej aktywności wykażemy, to uważam, że tych dośrodkowań będzie troszeczkę więcej, a dzięki temu więcej stwarzanych sytuacji. Ale już wracając do tematu, będziemy nad tym pracować.